Dzień dobry. Witajcie serdecznie. Jest chwila przed 8, ja zaraz idę do pracy. Już tutaj laptop służbowy naszykowany. Kawa prawie dopita. Chciałam powiedzieć kilka takich ogłoszeń parafialnych. Po pierwsze, jeżeli macie ochotę na wspólne spotkanie i plotki na plaży, to jutro czekam na Was na Zaton Holiday Resort, na plaży, która znajduje się bliżej portu, blisko placu zabaw tego z zatopionymi w piasku statkami. Tam gdzieś na kocyku sobie przysiądę i jeżeli macie ochotę dołączyć, to zabierzcie ze sobą jakieś winko, tudzież inne trunki i będziemy mogli sobie pogadać i chętnie Was poznam. Mam nadzieję, że kolejne spotkanie naszej grupy Campingi w Europie i fanów Globetroterka na Zatonie będzie równie liczne jak te poprzednie, które przeszły już do historii. Ale są kultowe. Kto był, ten wie. Druga rzecz to to, że na Zatonie od wczoraj dorzuciliśmy gratisową partię kempingowych duszków do znalezienia przez wasze dzieci. Pierwsze rozeszły się w trybie ekspresowym, więc Michał z Hubertem wczoraj ukryli dla was trzy kolejne, dla was, dla waszych dzieci właściwie trzy kolejne. Jeden, ten, który był ukryty koło boisk, został już zgarnięty przez nową właścicielkę. Dwa chyba jeszcze powinny być do wzięcia, czyli ten przy deptaku i ten przy minigolfie, ponieważ nie mam żadnego info, że ktoś go już znalazł, więc jeżeli się poskusicie i pójdziecie poszukać duszków, to filmik z informacją, gdzie są ukryte, wrzucałam wczoraj i na grupę, i na Globetroterka. Natomiast jeżeli chcecie, jeżeli je zbierzecie, faktycznie one tam będą, to dajcie znać, żeby po prostu kolejne dzieci już nie szukały. To druga rzecz, którą chciałam powiedzieć. A trzecia rzecz jest taka, że od soboty przez najbliższy tydzień będziemy na kempingu. O, jakiegoś mam chyba mistrza drugiego planu. Będziemy na kempingu Strasko i na kempingu Strasko 1 lipca robimy kempingową grę dla rodzin z dziećmi, grę piracką, na którą zapraszamy razem z kempingiem Strasko. Gra jest darmowa, ale trzeba się zapisać. Zapisów możecie dokonać, zgłaszając się do mnie na priwa albo na priwa Globetroterek. Chcecie wysłać wiadomość po prostu na Facebooku Globetroterka. I wtedy ja Wam tam będę podrzucać informacje i szczegóły. Na pewno będziemy chcieli, żeby Wasze dzieci ubrały się na tą grę w ubrania, które mogą pobrudzić, bo na koniec się trochę pobrudzą. Będzie super.
Także jeżeli będziecie na Strasko, planujecie być, to serdecznie zapraszam. 1 lipca w godzinach wieczornych ta gra się odbędzie. Wszystkie szczegóły będziemy wrzucać na bieżąco. Ale tak jak mówiłam wcześniej, potrzebuję, żebyście się zgłosili. Zostało mi jeszcze tylko kilka wolnych miejsc, bo sporo dzieciaczków z Polski już się zgłosiło na tą zabawę, więc cieszę się na nią okrutnie, ale jeżeli ktoś chce jeszcze dołączyć, to jeszcze kilka wolnych miejsc mam. No i to chyba tyle na dziś. Ja już wbijam do pracy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Miłego dzionka i do zobaczenia, mam nadzieję, jutro na Zatonie.